Piwo lepsze od chleba, bo gryźć go nie trzeba.
Co to ma znaczyć?
Słucham?
To co ma znaczyć?
No, że piwo jest lepsze od chleba, proszę pana.
Bo gryźć go nie trzeba.
To panie proponuje alkohol.
Ja sprzedaję alkohol, proszę pana.
Nawet sprzedaje.
Proszę pana, dla pana tu jest informacja.
A, jest a też antyreklama. Alkohol szkodzi zdrowiu.
Jak jest alkohol reklamy, to dlaczego pani sprzedaje?
Od kiedy to alkoholu nie można w Polsce sprzedawać?
No można sprzedawać. No.
Proszę pani. Będzie takie przyjdzie pora, że nie będzie można sprzedać. Dobra.
Miałeś zdjąć tą ku- ten, bluzę.
Zdejmę!
To już zdejmuj. Już!
Zdejmę!
Już!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Co ty mną rządzisz?
Ja nie rządzę, tylko ci pomagam. A ty zdejmij tą bluzę.
Którą?
O tą, żołnierską.
O tą?
Tak.
A co tobie żołnierskiej się nie podoba?
Bo chodzisz już miesiąc czasu.
A ty dwa!
I piszą ludzie o tym.
A ty dwa.
Zdejmij ją.
Już.
No to szybko. Nałóż inną.
Tobie przeszkadza wszystko.
Tak przeszkadza.
Tobie wszystko przeszkadza mnie. I ja przeszkadzam, tak?
Mi?
Tak.
Nie, mi nie.
Aha, nie. Nie. Dlaczego ja nie przeszkadzam?
Zdejmij tą bluzę.
I co, e, wczoraj coś na jarmarku e, kupiliście, Krzysiu?
Co?
Wczoraj coś na, na jarmarku kupiliście?
Tak.
Kupiłeś uprząż dla mnie?
Co?
Dla mnie uprząż kupiłeś?
Czy, czy...
Uprząż!
A nie było.
A nie było, <laughs> ty kur...
Bo to nie, nie jarmark nie uprzężowy, tylko jarmark.
Zdejmuj to mi tą.
Zaraz!
Już! I koszulkę zmień.
Już to wierzę w dupie.
I się wykąp.
Co ty mną rządzisz?
Ja nie rządzę, proponuję. Nie w... Bo zaraz jak...
Bo co?
Za... Bo zaraz tak będzie, że odwrócę się i wyjdę. Chcesz tego?
Wyjść? A proszę bardzo, ja ci nie wyganiam. Możesz wychodzić.
Tak? No.
No. Wio.
I za chwilę telefon. Gdzie jesteś?
Co?
I za chwilę telefon. Gdzie jesteś?
W domu.
No. Przebierz się. W tej chwili.
Co ty mną rządzisz?
Ja ci powiedziałem, że...
Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie!
Siadaj!
Nie! Będę stał! Nie pchaj mnie!
Siadaj!
Nie pchaj mnie! Nie!
Siadaj, bo co?
Ja cię pchać nie będę. Masz się prze- przebrać.
Bo co? Nie, nie będę cię wybierać.
Tak nie, to ja wychodzę.
To wychodź.
Gieranek idziemy. I zostajesz tu sam.
Dobra.
No, dobra.
No, dobra.
Przebieraj się.
Nie.
Już.
Nie będziesz mną rządzić.
Będę.
Nie.
Będę.
Nie.
Będę.
Nie. Nie będziesz mną rządzić.
Ja nie rządzę, tylko ci wyciągaj to wszystko, prze, przebieraj się.
Rządzisz.
Zrozumiane?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie.
No nie.
Widzisz? Ciężko z tym gościem. Także uważaj. Ale dasz radę.
Tam był, tam by było gorzej.
Tak? Weź ty, zostaw te
Co zostaw?
kwity. Prze przebieraj się.
Co zostaw?
Masz się przebrać. W tej chwili.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Rządzić mną nie będzie.
Ja nie rządzę tobą. Masz się przebrać.
Rządź. I koniec.
Mieliście wojnę dzisiaj o to, bo nie chciałeś go wypuścić do, do roboty. No jakim prawem ty nie możesz go do roboty wypuścić, Krzysztof?
Albo u mnie, albo u tego. Niech wybiera. Niech wybiera.
No to jak on, no to jak wybierze i zabierze się i pójdzie.
To niech idzie.
A już nikt do ciebie tu więcej nie przyjdzie.
A niech nie przychodzą.
Musicie dojść do porozumienia. Jak on pracuje, to źle, że pracuje?
Ech.
To lepiej, żeby siedział tutaj i byście się...
Kiedy u mnie będzie drzewo piłować? Pomagać? Ludzie piszą. O im już. Wiesz, że jemu przywozili stare opony dzisiaj?
Jemu staropony?
Tak.
Do czego? No ale nie rugaj się!
Do czego? Może, mo- może łóżko chcieli zrobić z opon. Używane. Tak.
A może do Asterki przywozili, czy nie?
Do p***.
O, dy.
Do Lublinka.
Albo do Lublinka.
Może nie tak jak trzeba opony.
Czyli co, on nie ma prawa chodzić do roboty, tak?
Nie.
Krzysztof?
Albo u mnie, albo k- ja tu pos- trzeba wziąć się za sprzątanie, a nie przychodzi. Ja zmęczony!
Kwiaty trzeba sadzić.
Nie tak było? Poniedziałek? Czego męczysz?
Ale Krzysiek, po, poniedziałek, poniedziałek naprawdę mieliśmy tyle roboty, że naprawdę byłem zmęczony.
W niedzielę wódka? A mnie to wchodzi Krzyśka robota. Paniał? Paniał czy nie? Paniał czy nie? Nie otwieraj gęby, bo zębów nie masz.
Ale to jest, ale, ale to jest mój pracodawca. To jak ja mogę mu odmówić?
Prze- Przepraszam, ale jak przyszłeś tu, to nie ten pracodawca, tylko ten będzie pracodawca.
Przyszedł do pracy.
A to będzie się mu płacił, tak?
Tak.
Pieniądzami?
Pieniędzami. Jak, jak będzie pomagał, oczywiście. Oczywiście łódką nie.
Czyli nie ma prawa pracować.
Jak, jego wybór, nie mój.
No to jego wybór, no to.
No. I masz wybrać. Ja ci powiedziałem, Andrzej. Albo prawo, albo lewo. On powiedział, że prawo jego. Ty jedź prawo z nim. Zabieraj torbę i jedź.
On prawo jest, tak?
Krzysztof, Krzysiek jest prawo, tak?
Nie wiem, czy prawo, czy lewo.
Ale Krzysiek, ale było mówione.
No, dobry tytuł filmu jest. Ten człowiek akuratny rozwody nie bierze.
Powiedz dwa dni, trzy wcześniej, że chcesz coś, żeby tobie zrobić. Krzysiek, Krzysiek inaczej, Krzysiek inaczej ro- ustawi robotę.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. To ja mu, muszę tak. Dzwonić do Krzyśka. Krzysiek, gdzieś nie przyjedzie, bo mnie potrzebny. Nie, dzisiaj mnie potrzebny. Nie, tak jak dziś było. Nie tak? I dopiero się pojechałeś. A żeby ja upadł, bo to może nie było. Co by było? Co by było?
Ale to on nie jest twój opiekun, tylko towarzysz do życia tutaj.
A towarzysz
A z Wojtkiem jeździłeś wszędzie, do urzędów jeździłeś?
wszędzie.
Z Wojtkiem jeździłeś?
Tak.
Kłamiesz, Krzysztof, bo ja doskonale wiem.
Przepraszam bardzo, jeździłem.
Może zraz to by się zdarzyło.
Nie, nie raz. Nie raz.
Ale on nie ma obowiązku cię wozić po urzędach. Jakoś dwa tygodnie wytrzymałeś sam i jeździłeś wszędzie.
Nie, ja w domu siedziałem.
Nie, jeździłeś.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Poszedł tylko i, i Carrefour.
A jakbyś upadł na poczcie?
Co?
A jak na poczcie byś upadł?
To upadły.
No to to samo i na, na, w urzędzie by upadł.
Do chuj. W urzędzie upadłby w pizdu.
No.
No.
Co tu? U mnie hotel?
Zajazd?
Knajpa?
Karczma?
Co ja ci w w niedzielę mówię? Nie pij!
A
A ty
Nie pan.
co ja piję?
co? Jedną z nim butelkę, drugą sam.
O mój Boże.
Nie tak?
Wczoraj piłem, dzisiaj piję?
W niedzielę było.
To w niedzielę, oczywiście, no.
No, to w niedzielę.
Tuwa, parapetuwa, no.
Ja po...
Proszę no.
No.
Wchodzi, wchodzi,
Ja chyba...
Wcho- wchodziny.
To zabieraj jego chuj do domu swojego, róbcie parapetowe nie, nie raz.
wchodzi, wchodziny były. O.
No jeżeli on nie może do pracy chodzić, no to on dziękuję za taki...
Wybieraj czy czy nie.
Bo tu jest niewolnictwo.
Czy zostajesz? Wybieraj.
Krzysiek,
Nie ma Krzyśka. Masz mi odpowiedzieć.
Prezydencie ma się zgło- odwracać.
Nie. Ja nie lubię tego słowa.
No to kandydaci na kandydata.
powiedz dwa dni wcześniej, że coś tobie trzeba. Zostaję i tobie wszystko zrobię to, co chcesz.
Jutro będę w domu? Nie pokazuj łapą.
Jakie jutro?
To on podejmuje decyzję. Tu.
Zostajesz w domu?
Nie no, to też robicie jajca.
Zostajesz w domu czy nie?
A, a później go przyjdę.
Nie, tu.
Bo jutro mamy drzewa piłować wszystko. Ja muszę napiłować. I będziesz rąbać. Jak? Mnie nie obchodzi on. Mnie nie obchodzi. Ja powiedziałem. Z dwóch chorych cierpieć nie będziesz jedzenia. Jednego. Ja mam czekać, a później ja zmęczony, bo ja roz... Pomniczki lewe.
Lewa.
Tak.
A prawe są?
Nie ma.
Nie mam prawych, bo nie ma zakładu rejestrowanego. Nie ma. Zajdź do urzędu miejskiego, do wydziału. E, a jak?
A to jeździłeś pewnie, sprawdzałeś już, tak?
A jak?
Nie raz sprawdzany u mnie jest.
Donosów ile było?
Wiesz?
Co?
Nie raz sprawdzany.
Bie, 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 bie.
Czekaj, to pokażemy. No i... O, tu jest taki migomat, tak, Krzysztof?
No, złomy.
To może być...
ku- Dawajcie więcej złomy. ku- No, złomy.
Bo tam, tutaj to faktycznie nie ma kabla. Ale to, to może działać, ty.
U ciebie nie działać chyba.
Ale dlaczego, dlaczego ty się rugasz?
Wiesz?
Ja do ciebie się rugam?
To takie przysyłać dla mnie?
No to do mnie to mówisz, to powiedz do widzów.
To dla mnie przysyłać takie? Andrzej, dzisiaj tylko tam postaw.
Zaraz
Co k- nie możesz wziąć?
nie krzycz, bo ludzie tutaj obok mieszkają.
Koniec nagrywania tego.
No już koniec.
No, wybieraj.
Nie, do, nie dotykaj. Ale patrz, trzy lata gwarancji ma ty.
No.
No napisane tak.
No, pięć.
No to, a co tu napisane? O zobacz, o tu.
To, jest- to stary złom.
A może działa, skąd ty wiesz?
Chyba u ciebie działa. Bo jest pomiędzy nogami. Chyba tak.
To też myślisz, że...
A, aby śmieszne się więcej było.
To też myślisz, że złom? A to też patrz jaki ten.
To też prostownik.
Nie, to chyba migomat.
Nie, prostownik.
No to, a to do czego to? W dupę?
A, migomet.
Wsadzić? No. To myślisz, Krzysztof, że ktoś by wydał 56 zł, bo tu napisane 56 zł.
Nie, bo takie wydają.
Żeby tylko się pozbyć?
A ja.
To podziękuj tej osobie za taką paczkę.
Dla kogo mam dziękować? Dla wariata?
No to, no to właśnie mówię, powiedz.
Dziękuję bardzo za, za wariacką paczkę. Psychicznie chory człowieku.
Daj, daj mi fajkę.
Się dostać.
Kurwa, nie ponabijaj ta się tylko, bo nie on spadła.
Ci kurwa. Bez pytania. Papierosy zabierasz ode mnie? Dawaj, kurwa.